Dzień dobry, Magdalena Jankowska. Chciałabym Państwu jakby przedstawić od siebie taką informację jakby od strony ludzkiej. Spotykając się z mieszkańcami Koszalina, z osobami z okolic, ja bardzo często spotykam się z takim żalem i smutkiem, jak to kiedyś było dobrze, jak myśmy mieli to województwo. Ile straciliśmy przez to, że tego nie ma. I ja się z tym zgadzam. Ja jak najbardziej chciałabym powiedzieć, że ten projekt, który wziął sobie za cel, za realizację prezes Jarosław Kaczyński, o który bardzo ważnie będziemy walczyć wszyscy razem, jest jak najbardziej słuszny. My musimy po prostu zawalczyć o nasz region, o to, żeby te przepływy, o to, żeby te środki z Unii Europejskiej były jeszcze lepiej realizowane, jeszcze lepiej na cele wykorzystywane dla nas wszystkich i dla całego regionu. To jest głos mieszkańców, to jest głos ludzi, którzy chcą, aby to województwo było. Natomiast przy tym wszystkim potrzebne są również realizacje, przede wszystkim no, szalenie ważne realizacje komunikacyjne. Tu też mówią osoby bardzo często, jak bardzo wydłużyłby nam się sezon chociażby turystyczny, jak wiele moglibyśmy zyskać na tym. Te krótkie weekendy, te wszystkie wolne dni, już nie wspomnę o tych dłuższych oczywiście. Natomiast to dawałoby możliwość większej szansy na większy obrót, na większą działalność gospodarczą, na rozwój tak naprawdę dla drobnych przedsiębiorców, dla rodzinnych firm, no nie tylko, dla wszystkich tak naprawdę. Natomiast wiem, że to jest marzenie wielu ludzi, nie tylko mieszkających tutaj, ponieważ wiemy doskonale, że osoby, które prowadzą biznes tutaj u nas na Pomorzu, to są również osoby przyjezdne, więc to jest również szansa i dla nich tak naprawdę, dla własnego rozwoju. Więc ja bardzo mocno popieram ten projekt, jest mi on bardzo bliski sercu. Stoję całą swoją osobą za mieszkańcami i mam nadzieję, że w końcu to marzenie, które naprawdę wiele lat już tak naprawdę pojawia się, zostanie w końcu zrealizowane, no i wszyscy odniesiemy po prostu sukces, bo proszę Państwa, to będzie sukces nas wszystkich.